Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie 8 czerwca, czyli w sobotę. Atakowała mnie mucha przed chwilą. Tu jest dużo tych much w ogóle. Ale cóż, nie poddawajmy się muchom, tylko głośmy Ewangelię w Lekarzu Serc Złamanych. Moi kochani, kolejny odcinek. Już się trochę spotykamy. No, skoro to już mamy 8 czerwca, no to już tydzień za nami. Bardzo się cieszę, że jesteście. Dzisiaj zaczniemy Ewangelię według świętego Marka. Na razie zostawiamy Ewangelię według świętego Jana. I taki kilka wersów z pierwszego rozdziału, a tak naprawdę może wam powiem, no całego nie przeczytamy dzisiaj, bo to nie będzie wszystkie, ale od pierwszego wersetu aż do 15. Pamiętajcie to, co mówiłem, otwieramy nasze Pisma Święte, to bardzo ważne, żeby ten tekst też śledzić. Macie też ten tekst w komentarzu, to samo tłumaczenie, więc możecie sobie też na bieżąco sprawdzać te fragmenty, ale najlepiej otworzyć swoje Pismo Święte, też się zaprzyjaźnić z nim, zobaczyć nie tylko na Wigilię, czy że mam Pismo Święte w domu, ale też warto je mieć częściej otwarte, najlepiej każdego dnia i nie tylko przy telefonie czy komputerze, ale w ogóle trochę częściej. No i kochani, zobaczymy sobie, co się działo jeszcze, trochę tak też cofamy, ale to jest też ważne i to będzie tak chyba zwieńczy nam w pewnym stopniu pewien taki etap naszych poszukiwań o tym oczyszczeniu, które było. Najpierw pamiętacie, było oczyszczenie świątyni, zerwaniu masek, prawdziwej pobożności. Wczoraj mówiliśmy sobie o łasce uświęcającej, koniecznym życiu z łaską sakramentu Chrztu Świętego, na który odpowiadamy wiarą. A dzisiaj troszeczkę takie podsumowanie tego wszystkiego i pewna droga, którą będziemy dalej próbowali kroczyć. Bo najpierw, żeby mieć serce uzdrowione, musimy mieć najpierw serce oczyszczone. Tak, o tym mówimy. Więc czytamy wspólnie razem wszyscy Boże Słowo. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego.
Tak napisał prorok Izajasz. Oto wysyłam mojego posłańca przed tobą, aby przygotował twoją drogę. Głos, który woła na pustyni, przygotujcie drogę Pana, wyprostujcie jego ścieżki. Jan chrzcił na pustyni i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów. Przychodzili do niego ludzie z całej judejskiej krainy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Wyznawali swoje grzechy, a on chrzcił ich w rzece Jordan. Jan nosił ubranie z wielbłądziej sierści i skórzany pas na biodrach. Żywił się szarańczą i miodem dzikich pszczół. Głosił: idzie za mną potężniejszy ode mnie, a ja nie jestem godny, aby schylić się i rozwiązać rzemyku jego sandałów. Ja ochrzciłem was wodą, a on was będzie chrzcił Duchem Świętym. Wtedy przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i został ochrzczony przez Jana w Jordanie. Zaraz po tym, kiedy wychodził z wody, ujrzał niebo otwarte i Ducha, który zstępował na niego jakby gołębica. I rozległ się głos z nieba. Ty jesteś moim synem umiłowanym, ciebie upodobałem sobie. Zaraz też Duch wyprowadził go na pustynię, gdzie przez 40 dni był kuszony przez szatana. Przebywał tam wśród dzikich zwierząt, a aniołowie mu służyli. Kiedy Jan został uwięziony, Jezus przybył do Galilei, głosząc Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i nadchodzi już Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jak mnie tu te muchy atakują, po prostu masakra jakaś to jest. Nie wiem, skąd tych much tyle się zleciało, jakieś belzebuby mnie atakują, nieważne. Moi kochani, dzisiaj wspaniałe też Ewangelia, wspaniałe fragmenty, więc jak najszybciej się do nich zabierajmy, bo dużo tego przed nami. Jan Chrzciciel, zobaczcie, to jest w ogóle też, ja lubię ten motyw, szczególnie w Adwencie o tym mówić, ale też w ogóle Jan Chrzciciel, po co był Jan Chrzciciel? Po to, żeby właśnie tak mamy tutaj, zobaczcie, tak popatrzmy sobie tutaj, jest przeorane to wszystko, nie? Żeby najpierw postawić fundamenty tutaj, które pod ziemią stawiało, chociaż tutaj nie będzie jakichś wielkich budowli, z tego co mi się wydaje, ale trzeba to najpierw było przeorać, żeby właśnie Pan Jezus mógł zacząć działać, potrzebny był Jan, który w pewnym sensie przygotuje mu grunt. Zrobi taki mu back, no, jak się to nazywa? No, jak raper występuje, to tam przed nim występują jacyś inni tacy, co tam się dopiero uczą, jacyś mniej znani na przykład, nie? Teraz mi wyleciało, zaraz pewnie mi się to słowo przypomni, ale mniejsza. Chodzi o to, że przygotować mu, zanim przyjdzie największa gwiazda, można powiedzieć, chociaż to może jest złe słowo, ale najważniejszy ten, który jest Bogiem, który chrzci Duchem Świętym, najpierw musiał przyjść Jan, żeby zrobić pewien grunt, pewne przygotowanie. I zobaczcie, co tu właśnie sam Jan mówi, sam o tym mówi, że idzie potężniejszy ode mnie, pokazuje, jak mało jest on godny, a Jan był bardzo uważany przez ludzi, no, największy z niewiast, sam o nim Pan Jezus powiedział, tak po ludzku, więc on sam tak pokazuje, jaka jest różnica między nim a Jezusem. I ja ochrzciłem was wodą, a on będzie was chrzcił Duchem Świętym. Jan zrobił tylko pewien symbol obmycia z grzechów, a Jezus będzie chrzcił, czyli właśnie oczyszczał, będzie jednoczył z Bogiem, będzie wprowadzał w pewien Pewną inicjację mocą Ducha Świętego, Ducha Bożego. Nasze dusze są przeorane już Duchem Świętym, wypalone w Nim. To jest w ogóle taki poziom niewyobrażalny. O tym było wczoraj troszeczkę już, dlatego to jest takie pewne nawiązanie. Potrzebujemy takiego oczyszczenia przez Boga, potrzebujemy, żeby On nas ogarnął swoją mocą. Po to się też spotykamy, żeby otwierać się na Ducha Świętego. Moi kochani, dzisiaj jest pewnie o tej porze, ja na pewno jestem teraz na modlitwach wieczornych. Jak ktoś jest w Zawierciu, to zapraszam do kościoła Świętego Maksymiliana Kolbego na wieczór modlitwy. Modlimy się dzisiaj charyzmatycznie tam o tej porze. Gdzieś 19, zaraz się zacznie ten wieczór modlitwy, więc jeszcze ktoś, jak obejrzycie filmik, to przyjdźcie jeszcze, ktoś się w Zawierciu. Będzie dzisiaj też charyzmatycznie. Właśnie o to właśnie nam chodzi, żeby Duch Święty nas wypalił, żeby On nas będzie chrzcił. To nie tylko będzie, że ochrzci nas, będzie nas chrzcił, nieustannie będzie nas chrzcił. To jest w ogóle moc. I co się dzieje, kiedy wstępuje Duch Święty na Jezusa? Mówi Ojciec wtedy, Ty jesteś moim synem umiłowanym, Ciebie upodobałem sobie. Kiedy na nas wstępuje Duch Święty, my jesteśmy, przez to, że mamy w sobie Ducha Świętego, że jesteśmy ochrzczeni, bo to jest, zobaczcie, to nie jest tylko jakiś rytuał, to nie jest tylko zewnętrzny symbol, tylko naprawdę moc liturgii. Słuchajcie wieczornych rozważań 7 wspaniałych, to się dowiecie więcej, tam jest dużo o tym właśnie. Moc liturgii może sprawiać to, że to się nasza dusza się zmienia, że nasze wnętrze się zmienia, że to jest realna jakaś zmiana. Dlatego o tym świetle, o tym życiu, którym mówiliśmy sobie, że to rzeczywiście to się dzieje. To nie jest tak, że tylko, nie wiem, psychologicznie się gorzej, lepiej poczujemy. To się naprawdę dzieje. Wow! Bóg naprawdę daje nam życie, tą duszę przemienia, na nowo stwarza. To jest właśnie moc. I stajemy się dziećmi Bożymi. To jest bardzo ważne, to żeby to odkryć, że stajemy się umiłowanymi dziećmi Boga. To nam daje. I też kiedy Duch Święty na nas wstępuje, to On, mówi Pan Jezus, że tak jak mamy tutaj napisane, i tu mówi o, moment, bo się zapętliłem. Kiedy Duch Święty mieszka w nas, to On nasze serca uzdalnia, On nam przypomina, że jesteśmy dziećmi Bożymi. To nie Pan Jezus mówi, tylko święty Paweł. Że to On naszej duszy jakby tłumaczy, sprawia, że ona jest w stanie to doświadczyć, bo tak jest, ale ona też to rozumie jakoś w pewnym sensie. Rozumiemy to wewnętrznie, mamy to poczucie bycia dziećmi Boga. My tego bardzo potrzebujemy. Taki wewnętrzny głos, Duch Święty nam to uzmysławia.
I to też leczy nasze serca, bo mamy świadomość, kim jesteśmy. My czasami właśnie te nasze złamane serce jest też dlatego, że czujemy się niczyi. Albo mamy właśnie problem z tożsamością, albo z tożsamością naszym, nie mamy relacji z bliskimi, z rodzicami na przykład, albo z przyjaciółmi. Nie mamy takiej przynależności. A Duch Święty sprawia, że my czujemy się dziećmi Bożymi. I te słowa wtedy możemy też odczytywać w stosunku do siebie. Ty jesteś moim synem, ty jesteś moją córką umiłowaną, w tobie mam upodobanie. I dalej, jeszcze dwa takie króciutkie fragmenty. Jezus zostaje wyprowadzony na pustynię. To jest też ważne. Tutaj tam takiej pustyni trochę jestem w ogóle, nie? Na pustynię, gdzie przychodzi pewne doświadczenie, gdzie przychodzi pewne właśnie, że nasze życie chrześcijańskie nie jest tylko takim życiem, takim cały czas wtuleniu w Pana Boga. To jest życie, bo myśmy tak czasami chcieli, nie? Żeby tak, że przy Panu Bogu, jak będziemy wierzącymi, że tak Pan Bóg nas kocha, jak będziemy taki właśnie naprawdę wierzący, wtedy będziemy cały czas czuć się tacy przytuleni, tacy cały czas ukochanymi dziećmi Boga. Zobaczcie, sam Syn Boży idzie na pustynię, to życie jest walką. Ono musi być takim zmierzeniem się na pustyni, byciem samym sobą też. Tylko ja i Bóg. To jest też taka kolejna odsłona, którą, że mamy się też tego nie bać, wyjścia na pustynię, nawet zmierzenia się z naszymi słabościami. Jeżeli chcesz uzdrowić swoje serce, to ten kolejny werset Ewangelii pokazuje, Jezus wychodzi na pustynię, tam też ciebie szukać, na twojej pustyni. Może właśnie jesteś tak jak takim w Starym Testamencie był taki, nie pamiętam, to był kozioł? Chyba tak. Kiedy oczyszczano z grzechów, no to na niego jakby kładli te grzechy i wypędzano go na pustynię. Może ktoś na ciebie jakoś takie przekleństwo rzucił właśnie, w takim sensie, tak cię przeklął właśnie takimi słowami, że jesteś beznadziejny, że się nie nadaje, żeby wszystkie grzechy na ciebie zrzucił, wysłał cię na pustynię. Zamiast na tego osła, na tego kozła. To z ciebie zrobił takiego kozła ofiarnego. Właśnie, kozioł ofiarny, to skądś się to bierze. I Jezus idzie na pustynię też ciebie szukać. Po to, żeby i chcemy wejść w to doświadczenie, w Jego zwycięstwo też. Aniołowie mu usługują, ale przebywał tam wśród dzikich zwierząt. To tak już, bo już ten odcinek się dłuży, ale myślę, że to też warto powiedzieć. Przebywał wśród dzikich zwierząt, aniołowie mu służyli. To jest, zobaczcie, nasza natura ludzka to jest między zwierzęciem a aniołem. Ludzie są pomiędzy zwierzętami a aniołami. Wśród dzikich zwierząt aniołowie mu służyli. Będzie się w tobie odzywało dzikie zwierzę czasami, twoje popędy, twoje namiętności, twoje jakieś tam zawiść, takie tylko ludzkie rzeczy, te przyziemne bardzo, a będzie też służyła tobie ta duchowa sfera. To, co jest tobie Boże, to, co jest podobne do aniołów, naszych starszych braci, większych, naszych obrońców. No, wyjdźcie na pustynię z tymi różnymi rzeczami, mierzcie się z dzikimi zwierzętami, niech one tam krążą. Aniołowie będą was służyli. I ci aniołowie, którzy są aniołami, ale też ta Boża sfera, sfera was, to, co daje nam Pan Bóg w łasce uświęcającej, to jest właśnie to. I ostatnia już rzecz. Kiedy Jezus już wrócił, przybył do Galilei po uwięzieniu Jana i głosił Ewangelię Bożą. Ewangelię Bożą głosił. Pismo Święte, Słowo Boże. To leczyło ludzkie serce, to leczyło ludzkie... Głosił Ewangelię Bożą. Nic nadzwyczajnego więcej. Uzdrowienie jest w tym Słowie Bożym, żywym Słowie, tym, które jest, którym jest Jezus Chrystus. Ewangelię Bożą głosił. Czyli jeżeli chcemy doświadczyć uzdrowienia, to czytajmy Pismo Święte. To jest właśnie też taki cel tej serii, że o tym mówiłem, żeby słuchać Pisma Świętego samemu też, dlatego zostawiam wam fragmenty. W ogóle tę serię tak chciałem oprzeć na tym Słowie Bożym, żeby to nie było tylko takie moje gadanie, ale żeby to było rzeczywiście oddać głos samemu Panu Bogu. I co mówił? Dwie rzeczy. Tutaj są osobno to jest powiedziane. Czas się wypełnił, to jest jedna rzecz. I druga rzecz, nadchodzi już Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nadchodzi już Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Bóg zaprasza nas do tego. Czas się wypełnił, już jest ten czas, kiedy On chce działać. Ale właśnie to polega na tym, żeby przyjmować Ewangelię, żeby się zmieniać. To się wszystkie te odcinki jakoś myślę, że łączą. Myślę, że pójdziemy teraz trochę dalej w następnych już, ale o czym to już się dowiecie jutro w niedzielę zesłania. Jak Duch Święty powieje, to tak powieje, że nas, mam nadzieję, że nie zawieje, ani nie zwiejemy od tego, ale będzie moc, moc Ducha Świętego. Niech więc nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Modlimy się, zapraszam na wieczory modlitwy uwielbienia, gdzie jesteście. Bądźcie na takich modlitwach dzisiaj. Dzisiaj w ogóle każdy powinien być na takich modlitwach. No, bo dzisiaj jest Wigilia Zesłania Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia.